Panie dyrektorze, jesteśmy właśnie po panelu dotyczącym mediów polonijnych jako kreator utrwalania polskiej tożsamości poza granicami kraju. Wiemy, że jest to ogromne wyzwanie w dzisiejszym świecie. Media rzeczywiście kreują, tworzą tą przestrzeń, dzięki której nasza Polonia, nasi Polacy za granicami naszego kraju dostają te informacje i TVP Polonia jest rzeczywiście który przekazuje istotnie ważną, jest dość, bym powiedziała, dużym sektorem przekazującym takie informacje. Jak wygląda to z perspektywy telewizji? Jak trudne są te zadania w postaci przekazywania tych informacji, tej wiedzy?
Zadania nie są trudne, dlatego że mamy wspaniały zespół doświadczonych dziennikarzy, którzy na co dzień zajmują się tematyką polonijną, która jest rzeczywiście dziedziną specyficzną, wymaga dość długiego doświadczenia, poznania specyfiki wielu regionów, bo przecież Polonia nie jest jedna. Ale jeżeli miałbym powiedzieć o tym, co wyróżnia TVP Polonia, to z jednej strony informowanie Polaków za granicą o tym, co dzieje się w Polsce, ale z drugiej strony też otrzymywanie tej informacji zwrotnej i przekazywanie jej dalej. Bardzo nam zależy na tym, aby być z Polakami wszędzie tam, gdzie są oni aktywni, gdzie coś się dzieje. Mówię tutaj zarówno o dalekiej Brazylii, jak i o Polakach mieszkających na wschodzie.
TVP Polonia prowadzi różnego rodzaju programy, które są tak naprawdę w zasięgu dostępności. Jaki jest dalszy pomysł na to, żeby jeszcze szerzej, jeszcze bardziej sięgać jakiś program rozwoju dla telewizji polonijnej?
TVP Polonia, lubię mówić o niej jako pewnym zjawisku, bo to nie tylko antena, ale także działania bardzo blisko naszych rodaków, różnego rodzaju akcje, ale także przecież internet, od którego uciec nie możemy, za którym musimy gonić. To także nasze najnowsze dziecko, czyli aplikacja TVP Polonia, do której ściągnięcia wszystkich Państwa serdecznie zachęcam, ponieważ naprawdę na wyciągnięcie ręki, za dotknięciem kciuka możemy oglądać naszą telewizję, cieszyć się tymi treściami, które przygotowujemy dla naszych rodaków, a także wracać do nich, dlatego na przykład, że mamy możliwość oglądania tych programów aż do 7 dni wstecz.
Panie dyrektorze, w takim razie dalszej takiej owocnej pracy jako dyrektor telewizji TVP Polonia i tych owocnych działań, oby rzeczywiście programy i informacje i z naszej strony, i z informacji od Polaków za granicami tego kraju docierały i żeby to dalej funkcjonowało w ten sposób, jak funkcjonuje i oby lepiej. Serdecznie dziękuję za udzielenie tego wywiadu.